Dzień dobry, Aleksandra Irla, S O S Rozwód i nasz gość pani Elżbieta Moc, mediatorka. Dzień dobry, pani Elu.
Dzień dobry pani Olu, dzień dobry państwu.
Pani Elu, ponownie temat z życia wzięty. Małżeństwo z prawie osiemnastoletnim stażem, troje dzieci. Życie zawodowe męża wygląda tak, że trzy do sześciu miesięcy spędza poza Polską, czyli też poza rodziną. Do rodziny wraca na kilka tygodni.
Tak.
Żona na co dzień wykonuje pracę biurową w pełnym wymiarze godzin i zajmuje się trójką dzieci. Te dzieci są w przedziale od kilku do kilkunastu lat. Rodzice, czasami również dzieci, prawie codziennie rozmawiają na wideo. Także tata ma poczucie, że jest na bieżąco z sytuacją domową. No, pracę poza Polską wybrał z powodów finansowych, ponieważ rodzinę po prostu na więcej stać dzięki temu.
Mhm.
I żyją tak już od ponad sześciu lat. Gdy mąż i żona są razem, nie kłócą się, przeciwnie, cieszą się na ten wspólny czas, a tata, gdy już jest z rodziną, z dziećmi, bardzo angażuje się również w czas spędzany z dziećmi. Czyli właściwie można powiedzieć, wszystko jest okej, a jednak ktoś tej mamie powiedział, mamie żonie, że nawet jeżeli teraz jest okej, to jednak negatywne skutki takiego życia i małżeńskiego, i rodzinnego prędzej czy później przyjdą. No i teraz, pani Olu, pytanie do pani, jak pani widzi tę sytuację?
Znam takie sytuacje, bo ja mówię, ja jestem z Opolskiego, pochodzę i Górnośląskie obok. Takie sytuacje u moich koleżanek w domu było, to była codzienność i to było absolutnie norma, że, że ojciec wyjeżdżał. W klasie tatusiowie wyjechali i właściwie zostawały mamy.
Mhm.
W mojej rodzinie tak nie było, myśmy byli zawsze razem, natomiast ja rozumiem, że takie sytuacje po prostu są. To są trudne sytuacje dla mnie, ja tego nie za bardzo pochwalam, no ale rozumiem, to są takie zawody, wie pani, że rodzic musi wyjechać, tak? Na przykład, nie wiem, jest żołnierzem, ja mieszkałam też blisko koszar wojskowych, wojskowi wyjeżdżali, mężczyźni wyjeżdżali na misję, tak?
Mhm.
To rozumiem.
Mhm.
Kobieta jest aktorką, czy mężczyzna jest sportowcem, oni wyjeżdżają, no, no taka jest praca, tak? Marynarz oczywiście przecież, tak?
Mhm, mhm.
I różne, różne i zawody, że na przykład zakład pracy wysyła pracownika w delegację. To jest trudne, moim zdaniem to jest trudne dla rodziny, ale to są takie sytuacje naprawdę los przymusza, tak? Oczywiście też sytuacje finansowe, kiedy na przykład ludzie mają kredyty jakieś bardzo, a, a tutaj na przykład nie potrafili sobie sprostać finansami, albo ktoś stracił pracę i ma okazję, zaproponował mu ktoś tam pracę zagraniczną, tak? To rozumiem, to jestem w stanie przyjąć. Natomiast taką sytuację, kiedy żona czy mąż mówi, że dla poprawienia finansów tylko i wyłącznie to jest główny argument, to mi się zapala czerwona lampka.
Mhm.
Bo tak naprawdę komu potrzeba więcej pieniędzy? Jesteśmy krajem rozwiniętym, zarabiamy przyzwoicie. Na każde dziecko jest osiemset plus, więc troje dzieci, pani Olu, łatwo policzyć sobie, to jest dodatkowa pensja.
Chyba akurat rzeczywiście finanse, bo tam ten tata zarabia rzeczywiście wyraźnie więcej. Bardzo oszczędnie żyje jeszcze z grupą innych panów, którzy wspólnie tam wyjeżdżają i wspólnie tam pracują.
Aha.
Finansowo rzeczywiście jest im wyraźnie lepiej, natomiast koszt dla rodziny no jest taki, jak pani słyszy, czyli tego taty rzeczywiście dużo nie ma.
No właśnie. No właśnie. No, no, no musimy to nazwać, że tato jest wirtualny, tato jest w telefonie, w laptopie. Pani mówiła, że tam jest jedno małe dziecko całkiem, no ale to właściwie wpływ na każdego, czy na nastolatka, czy na małe dziecko, jakby taty po prostu nie ma, tato jest wirtualny, on zagląda, umawiają się pewnie na godzinę, jeszcze nikt się nie zbuntował, że na tą godzinę muszą być, bo tato będzie dzwonił, za chwilę będzie tak, że ja idę do kina, a ja idę na pływalnię. Tak naprawdę to są takie więzi wirtualne, aczkolwiek my wiemy, że takie więzi wirtualne też istnieją. Natomiast takie te prawdziwe, realne, dotyk, bycie. Dziecko ma poczucie, że rodzice są w pokoju obok, że zawsze ktoś w domu jest, że on przychodzi ze szkoły, czy wieczorem zawsze ktoś w domu jest.
Jeśli chce, to może porozmawiać.
Porozmawiać, ba, przytulić się jak potrzeba, poprosić o pomoc, wezwać na pomoc jakby, ja mówię teraz tutaj o dzieciach, no ale też pani Olu, no to takie słynne więzi, więzi małżeńskie, więź od stołu, więź finansowa i więź yy, od łoża też jakby, tak? Czy to jest zaspokojone na pewno i czy to jest właśnie małżeństwo już i rodzicielstwo wirtualne, czy to jest jakby prawdziwe, nie? W realnym świecie. Aczkolwiek ja mówię, no świat idzie tak do przodu, że takie sytuacje my znamy. Ale czego my naprawdę chcemy? Jeżeli ja wychodzę za mąż, czy ja się żenię, czy w moim planie było coś takiego, że ja takie sobie życie zgotuję i takie będę chciał żyć?
Na co by pani szczególnie zwróciła uwagę tych małżonków? No bo oni na ten moment mają poczucie, że, że nie jest źle, no bo tak jak mówię, nie kłócą się, mają ten codzienny kontakt, tata ma poczucie, że jest na bieżąco ze wszystkim, mama ma poczucie, że tata właśnie jest na bieżąco, że jakby ma wszystko zrelacjonowane. Rodzina rzeczywiście ma, ma wygodniejsze życie, dużo szybciej wykańczają ten dom, dużo ładniej to wszystko wygląda. Stać ich na wakacje, na które normalnie by ich nie było stać. Czyli mają poczucie, że jest im wygodniej i jakby, no tak jak mówię, na ten moment nie widzą, żeby coś tam się im jakoś działo źle. Czyli rozumiem z tego, co pani dotychczas powiedziała, że to jest kwestia tego osłabienia więzi, które są jakby no podstawą funkcjonowania rodziny.
To ja mówię o małżeństwie, zresztą rodzicielstwie również, no ale w małżeństwie, pani Olu, no mam męża wirtualnego, tak? Mam żonę wirtualną.
Mhm.
Sześć miesięcy mnie nie ma, tak? Trzy miesiące mnie nie ma. Mówię teraz o małżeństwie, za chwilę przejdę do dzieci. No o małżeństwie niestety, ale te więzi się osłabiają, bez względu na to, czy ta osoba codziennie dzwoni, bo za chwilę ta żona powie, on mnie po prostu kontroluje tym telefonem, tak? Albo ja kontroluję jego, że dzwonię do niego.
Jest wręcz...
Bo to nie jest razem bycie ze sobą, tak?
No, no.
To jest po prostu te dziesięć, piętnaście, pół godziny czy godzina wspólnie, ale ja mam obowiązki, ja muszę iść do obowiązków, a nie siedzieć przy telefonie.
Mhm.
Najczęściej z badań wynika, że nie wytrzymują kobiety jednak.
Czegoś takiego jak związek na odległość nie wytrzymują.
Nie wytrzymują i pani, no to no trójka dzieci, ona potrzebuje też pomocy. No i pani mówi na całym etacie, no przecież dziecko choruje, coś to do dziecka musi wstać. Zakupy, pranie, gotowanie, odwożenie do szkoły, odbieranie ze szkoły, zawożenie na zajęcia, Zawożenie do kolegi, zawożenie na pływanie, no prasowanie w nocy, sprzątanie i tak dalej. Wie pani, no kto to wytrzyma przy trójce dzieci? Sama.
Mhm.
Sama, tak?
Mhm.
Ja rozumiem, że mąż kompensuje i finansowo i potem przyjedzie i pomoże, tak? Ale wyjedzie znowu. Bardzo trudne to jest. Natomiast też wzory zachowań. Czy kobieta wychowa chłopaka, mężczyznę? Tutaj potrzebny jest niestety, ale mężczyzna. Mężczyzna wychowuje mężczyznę.
No, no, że jakby ten chłopiec na co dzień nie widzi, nie widzi tego taty, tak? Nie widzi, jak ten tata funkcjonuje z mamą, tylko widzi ich rozmowy wideo.
On nie widzi funkcji, jakie tato spełnia w tym domu. On nie widzi tych prac, które tato wykonuje. Z tatą się można siłować, tak? Z tatą się można przekomarzać. Nie widzi tych zasad. Chociaż może przez ten komputer tato te zasady wprowadza, natomiast tato za chwilę się wyłączy, tak? Ojciec jest tutaj siłą w domu, mama jest emocjonalna, mama uczy emocji. Do tego wszystkiego po prostu brakuje. Jak potem funkcjonują te dzieci? Bardzo często bywa tak, że te dzieci wchodzą w takie związki właśnie. No dziewczynka szuka, szuka taty w tych związkach potem, późniejszych swoich, tak?
Czasami zbyt szybko szuka, prawda, związku z chłopakiem czy z mężczyzną.
Tak. Często jest tak, że na przykład szuka mężczyzny starszego od siebie, chłopaka starszego od siebie znacznie, tak? Często bywa też tak, że chłopiec też szuka taty.
Mhm.
Też tak bywa, że chłopiec też szuka taty, tak? No na pewno mają zaburzoną budowanie relacji i bliskości, tak? No żona też bez bliskości żyje te ileś tam tych tygodni. Dzieci też są bardzo dobrymi obserwatorami, oni też widzą, jak rodzice ze sobą rozmawiają, tak? Jak rozmawiali przed wyjazdem, jak było, jak jest teraz, jak rozmawiają, czy mama ma cierpliwość, czy mama nie płacze przy tym telefonie, czy przy tym laptopie. Słyszą i widzą gdzieś tam, jak oni ze sobą rozmawiają, czy mama mówi wraca i już, tak? Albo on mówi, no jeszcze nie wrócę, jeszcze może rok, a może jeszcze półtora, aż się odbijemy. Dzieci są takimi obserwatorami, że one to, i to naprawdę nie budzi ich poczucia bezpieczeństwa.
A poczucie bezpieczeństwa jest, jest podstawą, prawda?
Taka rozmowa.
W kontekście tego rodzaju sytuacji używa się określenia związek na odległość.
Tak.
Kiedyś.
Związek odległość, związek online, związek wirtualny. No i teraz proszę mi powiedzieć, no wraca ten tato do tego domu, tak?
Mhm.
Wraca po tych trzech miesiącach na przykład. On tam żył po prostu w jakichś innych warunkach, tak? Że te wieczory były już dla niego, że już mógł sobie spokojnie poczytać, tak? Mógł się zająć sobą. Nagle wraca do domu, jest troje dzieci. Czy tato jest gotowy już po tym, po tych takich innym życiu jakby tam, tak?
Mhm.
Czy żona jest gotowa na to też po tych iluś miesiącach, a teraz i latach, że on nagle wróci i zacznie im tutaj mieszać, a oni mają w jakiś sposób już ten dom jakoś ułożony, tak, że ona odbiera to dziecko, zabiera, zawozi to, przywozi tamto, że to noce sama, że tutaj koleżankę prosi i sąsiadkę, no i czy ona też, czy on jej też tego nie zaburzy.
Jest taka jakby codzienna rutyna, w której tego męża i ojca nie ma.
No nie ma. I wie pani, no jak takie dziecko przychodzi na takie spotkanie pedagogiczne, terapeutyczne, czy takie jakieś konsultacje i taka rozmowa wstępna i wychodzi i on mówi, tato mieszka za granicą, tak, że tato przyjeżdża. No to tak naprawdę pedagogicznie, psychologicznie to tu się lampka już zapala, tak? To nie jest prawidłowość. To nie jest prawidłowość. Bez względu na to, co nam powie świat. To naprawdę więzi, bliskość i ta fizyczna bliskość i bycie rodzica naprawdę Bo rodzic nie musi organizować dzieciom czasu, ale by, żeby był w mieszkaniu, tak żeby był w pokoju obok, że jak coś się wydarzy, to jest. Budowanie tej więzi po powrocie to też jest na pewno trudne. Oni wyjeżdżają na te wakacje, no na wakacjach też są sytuacje specyficzne. Wakacje to jest nowe miejsce, wszyscy wyjeżdżamy, przenosimy się, ale w tym domu, kiedy ta żona ma poukładane, w środę ona pierze, w czwartek robi zakupy, w piątek robi to, w sobotę zaczyna oglądać, wieczorem oglądają taki film czy taki program, przyjeżdża tato, wraca i zaczyna im to burzyć. No może nie burzy, może tak być, że nie burzy, tak? Ale na pewno no też na to trzeba zwrócić, zwrócić uwagę, że on sobie tam żył inaczej, a ta rodzina czteroosobowa żyje bez niego i żyje inaczej, tak? I widzi go po prostu tylko w telefonie.
Kiedyś już na kanale S O S publikowaliśmy rozmowę z Kasią Żółć, która jest autorką książki Małżeńskie A B C. Jest Polką, ale na co dzień ze swoją rodziną mieszka w Niemczech. I ona właśnie musiała kiedyś podjąć taką decyzję, ponieważ jej mąż wyjechał do pracy do Niemiec i po dosłownie kilku tygodniach stwierdzili wspólnie, że, że tak się nie da żyć, mimo że to było tak, że on wyjeżdżał tylko od poniedziałku do piątku, a weekend, na weekend wracał do rodziny. To, no to stwierdzili właśnie bardzo szybko, że tak się nie da żyć i ona też w rozmowie tutaj z nami mówiła o tym, jak to wygląda z jej perspektywy, jak ci panowie, którzy na przykład do pracy do Niemiec wyjeżdżają, i mówiła, że no to, co ona widzi, to są rzeczy, których te żony nie chciałyby widzieć. I jakby no, i mówi, że to nawet niekoniecznie jest tak, że od razu się pojawia jakaś tam zdrada, nawet ona w ogóle nie musi się pojawić, chociaż jest to jednak jakaś sytuacja sprzyjająca, ale mówi, że no, no zawsze jest to ryzyko, że pojawi się no jakaś inna kobieta, która po prostu no nawet zaprosi na, na wspólny obiad, no bo on samotny, ona samotna, to mogą sobie tutaj nawzajem jakoś pomóc.
No, pani Olu, no oczywiście. Tak.
I, i to bardzo sprzyja jakby kolejnemu problemowi związanemu z, ze związkiem na odległość, czyli czymś, co się nazywa zdrada emocjonalna. Po prostu sprzyja, prawda, czemuś takiemu.
Fundujemy sobie tęsknotę i wiemy o tym, że ona po prostu boli. Najbardziej boli dzieci, no ale dorosły sobie jakoś, to, jakoś sobie to, tą lukę uzupełni, tak? A pójdzie do pubu na piwo, spotka kolegów, a raz tam będzie koleżanka. I ona też powie, jestem na emigracji, jest mi trudno, albo on idzie do pubu, bo tu się mówi po polsku, nie chce być ciągle obcy, tak? I spotyka kogoś, tak? Ja wiem, że oni dużo pracują i często pracują około dziesięciu godzin, może czasem więcej, ale wie pani, no ten wieczór ma tylko dla siebie. Ta kobieta, która wraca z pełnego etatu pracy, drugi etat ma w domu, tak? Czy ona naprawdę ten, ten wieczór ma dla siebie, a ten mężczyzna za granicą na emigracji ma ten wieczór dla siebie. On może zagrać z kolegami w jakieś gry, on może wziąć sobie książkę, on musi pójść, może pójść spokojnie na spacer, tak? A może pójść i spokojnie przespać noc. Kiedy kobieta z trójką dzieci, te noce ma na pewno rwane, na pewno ma rwane, tak? I jeden etat w pracy, a drugi etat w domu. Rzeczywiście brak bliskości i ta tęsknota powoduje to, że my sobie naprawdę szukamy sobie przyjaciół na tych emigracjach. Natomiast to, co pani poruszyła, pani Olu, dlaczego jeżeli zdecydował się ktoś pracować za granicą, bo tam są lepsze warunki, dlaczego nie wyjeździemy razem, nawet na jakiś czas? Dlaczego tutaj stawiamy ten dom? Dlaczego tutaj spłacamy kredyt? No pewnie troszeczkę inne pieniądze, oczywiście, ale kosztem tego, że nie jesteśmy razem i jest duża szansa, że nasze małżeństwo przetrwa lub nie przetrwa. Ja tych sytuacji nie lubię.
Pracuję z takimi dziećmi, mnie się one bardzo nie podobają. Czy to na pewno jest dobre i właściwe?
Czy koszty nie są za wysokie, prawda? Bo jakby finansowo jest to na plus, ale czy wszystkie inne koszty na pewno bilansują się tutaj?
Pani Olu, ja naprawdę nie wierzę w to finansowo na plus. Znaczy się, ja wiem, że trochę lepiej, ale ja mówię, to są koszty, o które on tam musi wydać. Osoba musi wydać na emigracji, na drugi dom, na drugie mieszkanie, na drugie jedzenie, na drugie media, na drugie paliwo, mimo że tam się dzieli z kimś, tak? I ja mówię, i bardzo oszczędza. Ustawić sobie priorytety, co jest dla mnie ważniejsze, czy te pieniądze, czy ten dom, czy ten lepszy samochód i lepsze wakacje, czy lepiej bycie z rodziną, bo kiedyś z czasem dzieci mu to pokażą i żona mu to pokaże. Kiedyś będzie, byłeś nieobecnym ojcem, byłeś tatą wirtualnym, czego ty ode mnie teraz chcesz jakby, tak? A takie stare porzekadło, ile dajesz, tyle dostajesz, tak? Żeby na starość się los nie odwróciły i dzieci mu nie pomagały przez telefon i mówiły, tato, weź lekarstwo, tak? Bo ja nie mogę przyjechać do ciebie, bo, bo pracuję, bo potrzebuję pieniędzy, bo muszę wybudować dom, tak? To jest bardzo, bardzo trudne. Ja jestem całym sercem przeciwna. Próbuję bardzo zrozumieć, nie chcę ocenić, tak? Ja osobiście, ja osobiście jestem przeciwna i wiem, co zyskałam ja i moje dzieci. Ja bym nie chciała, żeby mój mąż wyjechał. Ja bym nie chciała, żeby, żeby współmałżonkowie moich dzieci wyjechali. Ja bym chciała, żeby ta rodzina była taka klasyczna, tradycyjna, może z mniejszymi pieniędzmi, ale żebyśmy byli wszyscy razem.
Taka, która się na co dzień wspiera.
Taka się, która na co dzień wspiera, która wie, gdzie się ma zwrócić po pomoc i tą pomoc dostanie taką realną i prawdziwą i dostanie przytulenie i, i dostanie szklankę herbaty prawdziwie i naprawdę. Tak, to jest moje zdanie i to jest moja bajka i ja temu hołduję.
To jest pomoc w zasięgu ręki, a nie w zasięgu telefonu. Pani Elu, bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.